Witam, witam, tu mówi Holandia. Dziś nowe początki parametrów pancerza średnich czołgów. Proszę Państwa, kontynuujemy wyposażenia następnych pojazdów kolejnych są niemieckie i chińskie czołgi średnie, a także radziecki obiekt 140. Czyli znaczy, że zapewne będą planować kolejne jakieś rebalansy, zapewne jeszcze innych czołgów najwyraźniej. W tym E50. Bodajże chyba ta płyta miała 197, to jest słabiutko, a teraz ma być 266. No ciekawe, ciekawe. Może to potem by się zmieniło potem. No. No działa tak, zmieniono wartość przebicia standardowego pocisku 220 na 230 i zwiększono uszkodzenia 240 na 280. To jest normalnie rewelacja na E50. No normalnie. Ja miałem to działo, grałem na niej i naprawdę to był naprawdę tragedia normalnie. Prawie nic nie mogłem przejść, prawie że na samych godach musiałem. I to 30 mm i o 10 mm zwiększyli. Ciekawe. Panterka. No tak samo. To ma, no teraz mam 121. Górne płyty teraz mam zamiar u niego zrobić, pogrubić. 240 na 270. No, to nie dość ciekawe, tak. Pogląd pana przedniej płyty 240 na 270, no. Zwiększono wartość przejścia standardowego pocisku 258 na 262. Zwiększono wytrzymałość HAPSA o 100 HP. Zwiększono moc silnika o 580 do 650. Zmieniono prędkość pocisku 1000, 1000, 1000, teraz ma 1115, 907, 907. Ale to nie jest koniec. WZ 120, teraz dziewiątka. Zmieniono wytrzymałość pojazdu o 100. Zmieniono podczas obrotu wieży o 2 stopnie. Zwiększono prędkość maksymalną do 53 do 60. Dział 122 mm. O, zmieniono czas przeładowania z 12 na 11 sekund. To jest rewelacja. Z jednej sekundy zmieniono. O, zmieniono też prędkość pocisku 950. No nie.
To ma być poprawą? 640, a miał zgoda 950, to ma niby być poprawa? To ma gigantyczna różnica. Ja nie wiem, czy on ma te hity, ale to są jak hity, to to będzie masakra. Będzie za Chin ma jak skał dwójki w ogóle leciały. Burzaki to okej, mogą być 800, bo zawsze, no ale z tyle na tyle to nie jest poprawa, tylko nerf. Nerf goldowych pocisków. Dosłownie. Tak samo jak tutaj 800, no mogli na 1000 zrobić w ogóle na moje osobiste zdanie, przecież jak to jest przeciwpancerne, to powinien ciut szybciej jechać, ale nie tak szybko jak APCR, no. Teraz ósemka. Pogrom 140 na 200 mm, górna płyta. Jak górna płyta będzie miała teraz 200 mm, w środku skontowana, to ciekawe, ile będzie trzeba mieć przebicia na nim. Może jak będzie losowanie na siódemki, to może ta płyta będzie się ładnie dingała i na szóstkach. No o 100 HP zwiększono w ogóle. HP u niego zmieniono wartość szkolenia 390 na 360. Odliczony czas przełam 15 na 12 sekund. O rewelacja. Roż 48 na 44 to jest fajnie. Czas celowania skrócono 3,1? No to rewelacja. A o 100 mm 0,42 na 0,4 zmniejszono 9,1 na 8,1 2,9 na 2,7. W sumie, nie jak wy myślicie, ale moim zdaniem tak 15 sekund na 12 to ok, a 390 na 360. Rozumiem, że to jest balans, ale nawet jest taka chińska PMK T34-3 na przykład. I jakbym miał teraz w tej chwili mieć ładowanie takie same, a zmniejszyć w ogóle o 30 hapsa mniej będzie zadać uszkodzeń, to bym poczuł się jakby był znerfiony czołg. Mimo to, że niby teoretycznie szybciej ładuje, ale fajnie to zarzut fajne jest, bo go zmieniono jeszcze czas celowania, ale no ta 100 mm dzieło to nie wiem w ogóle, o co chodzi w ogóle po 0,4 to tak jest moim zdaniem fatalnie jak na 100 mm działo. Ale ładowane to też takie 9 sekund to tak to dosyłacz.
Wentylacja, braterstwo broni i jeszcze ewentualnie rację, to jakieś 2,5 sekundy będzie mniej, no to z racjami. A tak to 2 sekundy może. Sami to będzie ładowało 7 sekund, a tutaj będzie 8. 7, a tutaj będzie z ósemki 6. No to są to może będzie coś tam, ale tutaj, ale rozum mi tak nie docicha, bo mogę chociaż te do 39 albo 38 zrobić mu ten rozrzut, bo 100 mm działo. Przy ładowaniu tutaj, przy aktualnie zapewne przy tym wyposażeniu to jakieś 6-7 sekund. No, a jeszcze tak. Siódemka. Dział 100 mm. To naprawdę to samo co tamto. No, to drobinkę różni się, bo tutaj jest 9,1, a tutaj jest 9,3, no to minimalnie będzie się to różniło. A co te sobie parametry, ale tutaj rozrzut obrotów wieży będzie o 2 stopnie szybsze. No, 1150 haps będzie miał. A miał 1050. Rewelacja. Tylko to mnie martwi to 100 mm działo, chociaż sobie napiszcie w komentarzu, co byście w ogóle, czy gracie na nim w ogóle 122 mm czy 100 mm. I powiedzcie, co uważacie o tej celności aktualnie, a gdyby zmienili, to co uważacie w tym. Ta 140. Tak. To w uzasadnionym balansie pas jednak zapewne skorzystać zapewne ulepszenia w zakresie konfiguracji i przyrządności jego kąta opuszczenia zostaną zmienione tylko na 6 a 7 stopni, to jest naprawdę rewelacja. A pogrubienie przedniej płyty pana zwiększy się o 260 z 233. No więc tutaj będzie pewnie stawiał czołgom atakowi bardziej siodełko i grał agresywnie na polu bitwy. No, fajnie, że będzie 260, ale pytanie, czy nie będzie tak samo ogółem z tych wszystkich średnich, które są. Nie zrobię tak przy Polaku, że to 260 na przykład będzie tylko tutaj, w tej płytce na przykład, a nie całej powierzchni. Bo jeśli nie na całej powierzchni, to okej. Może będzie dawał na polu bitwy. Lekko się skontuje i dziewiątki może będą mieć trudności niektóre. A ósemki na pewno.
Ale jeśli to będzie tylko ta górna płyta, bo tutaj to sam nie wiem, czy mi to dawało jakieś rady w ogóle. Bo większy kaliber, który potem będzie wiedział, że tutaj jest tylko 260, jeszcze skontowane, a tutaj będzie 237 jak dawniej, no to tak samo mógłbym powiedzieć to, że jeśli to jest 200 mm na całej powierzchni, to okej. Jeśli skontuje się, to moje silnik na pewno nie będą przybijane, na godzin będą mieć trudności, ale tak samo jak z tym. Tutaj to raczej mi się zdaje, że nic na całej powierzchni nie powinno być, ale nie wiem. Ale te płyty to naprawdę mnie to niepokoją. Może mają większe plany nad tym w ogóle. Na razie wchodzi na super teście, zobaczymy, co oni w ogóle wskażą. Ale moje osobiste zdanie, że E50 z tych wszystkich to chyba najlepiej chyba może wyjść z tego. A 140 to może będzie miała trochę fajnego buffa, ale jeśli buff będzie tylko na takiej części tylko, albo na takiej, to w sumie to jest to takie do dyskusji trochę z tym, czy na całej powierzchni, czy tylko ten kawałeczek zrobić. No bo wiecie, jak było z tym polskim, mówię, wow, to jest rewelacja, pancerz w ogóle ma 260, a potem okazuje się, że ma tylko około działa to 260, ale jeszcze to nie wiem, chyba ma 82 mm, albo 100, już nie pamiętam. Chociaż 121 mógł mi tutaj, że poprawił ten pan z wieży. Nie pamiętam, ale jeśli to ma takie na zasadzie tej 113, to tutaj gold będą ładnie wchodziły tutaj. Mogli to mu zwiększyć, te ganki tylko wchodziły. No dziwne, że nie poszli ten temat na 121B na przykład, bo to jest 121, a 121B to jest praktycznie to samo, tak naprawdę. Tylko co nieco się różni. No, a jeszcze ciekawe, czy T62 też by nie miał to w ogóle, bo jak 140 to T62A też by nie miał na pewno tą płytę zrobioną, bo ma ten sam kadłub. Teoretycznie to inne nazwa, ale mają to samo tak naprawdę.
Przemyśl się nad tą sprawą w ogóle tymi chińskimi 140 w ogóle tymi. W ogóle nie wiem, co powiedzieć o tej E50, bo ja się mi tak sądzę, że tylko będzie tutaj będzie tylko 266, tu, a tutaj będzie już 200, już 250, to ja nie wiem, czy będzie taki sens. No. Zakładam, że tutaj to jest nieprzebite aktualnie, jak będzie w ogóle, jak zrobią to. Nie, to jest taki słaby punkt, że tutaj właśnie od razu przebijasz. Z założenia tak uważam. No to tyle. Następnego razu.